Hej! Hej, witam w dziewiątym odcinku i chcę wam pokazać. Widzicie, tutaj jest Maciuch 1, 2, 3, 1, 2, 3. Zgłaszajcie go i blokujcie. No mówię do tych ludzi, że nagrywam, żeby mi powiedzieli hej, it, nie? No bo chyba na tym to polega, nie? Co nie, Kamila? A on, no, nagrywacie, ma pretensje, głupi, blokujcie go. No i przeklina. I on, won ze mnie. Jezus, lepiej od niego uciekać. I on będzie nas kopał, mówię ci. A ja go teraz kopnę. Mówię ci. No, kopam, kopam, kopam. Kopam ludzi na MSP, MSP. Ale to ham. Ej, kopię go. Kopię! Udało mi się. Widzisz to? <laughs> Oj, oj, ej, karate. Jezu, uciekam. <laughs> Uciekłam mu. Piątka. No. Ej, czekaj, ja też. Wyłącz caps. Okej. Loka, bo czuję się jak z jakimś... Oj, niechcący mi się wysłało. Ja go już zablokowałam. No, no serio, blokujcie go, no to jakaś świnka. <laughs> Nie. Petu. Wyłącz. Wyłącz. Napisałam wyłącz, geniuszu! Ty masz ślepy wzrok. Ty ślepy jesteś. Napisałam. Wyłącz. Ej, a to różowa się w nim zakochała.
Ta różowa się w nim zakochała. Gówniana. Znowu. Mówię do tej drugiej! Podaję jej nick. Jezus, napiszę mu nick tak nick, żeby się nie czepiał. I ty, różowa babo. <laughs> Ej, odezwał się do niej. A ty, różowa babo wodę. Napiszę. XD. XD. Ej, ja też napisałam HHH XD. <laughs> Ej, ja to też napiszę. Dale, idź sobie ode mnie. Napisał dale! Ej, błąd, ale nie będę. No dobra, napisał. Różowa, trzymaj się nas, nie jego. Pamiętaj, różowa, trzymaj się nas, nie jego. <laughs> Jezu. <laughs> Ej, daję jej rękę! <laughs> Jezu. Oświadczył się jej. Ej, a ja go teraz kopnę. Ej, nie, idź sobie stąd. Ja cię tutaj nie chcę. Nie oświadczaj mi. Ej, patrz, stanęłam równo z nią. Ta, a jutro zerwie. Pacan. O, z ciebie jest. Ej, mogłam mu napisać: miło mi, Gosia jestem. Ej, pewnie wszyscy to tutaj stoją w tym tłumie. To oni właśnie oglądają nas. Kino normalnie. Co? Jeszcze nie. Co?
Nie mogę. Czekaj, Kamila, zaraz przyjdę. Dlatego poszłam. Spójrz sobie na jakąś lampę. Za 10 minut. Mama powiedziała, że za 10 minut. Co nie działało? No bo ja go wyłączyłam niechcący. Ale ja teraz na...
Giga to jest tylko
Nie no, ja już stąd wychodzę, Kamila. Ale jeszcze raz go kopnę. <laughs> Jeszcze raz go kopnę i wychodzę. O nie. <coughs> No nie, nie w tą... Nie w tą stronę. Ej, uciekam! Nie kichaj na mnie! Nie kichaj na mnie! <laughs> On zaraz będzie z tobą walczył. <laughs> No serio. Nie lubię tego typka. Świneczka. <laughs> W karate! <laughs> Ej, patrz, co ja zrobię. Ej, spaj. Patrz, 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 patrz. <laughs> Ej, patrz. Czekaj chwilkę, ciekawe, jak zareaguje. <laughs> Nie, nie napiszę tego. Nie napiszę tego. Nie napiszę. No już muszę kończyć ten odcinek, ale kolejny odcinek będzie razem z nim. Zobaczycie. Dobrze, to pa wszystkim. Pożegnaj się, Kamila. No to pa.